Hej, cześć, witam się z Wami na przeglądzie w H&M. Idziemy mierzyć tutaj nowości na manekinie. Czernie, sukienka, marynarka, spódniczka, kwiaty, biały kolor. I wchodzimy, kochani, do środka. No i nowości. Zobaczcie, dużo właśnie kwiatów, zebra, czerń i biel, bardzo dużo tego. Tutaj ta bluzka przykuła moją uwagę. Nie wiem, czy ich nie było w zeszłym roku właśnie. Właśnie takie beżowe, takie ala koronkowe, bardzo fajne. Czarne spodnie lniane. Ta torebka dość ciekawa. Tutaj mamy jakieś brązy, tu stylówka na manekinie, czarna, właśnie stanik czarny prążkowany. Tutaj spodnie lniane. Słuchajcie, mam takie spodnie w Polsce beżowe, kosztują 19,99 funta. Są białe, beżowe i czarne, bardzo fajnie się nosiły, szerokie z kieszeniami, także naprawdę polecam te spodnie. Ta torebka też ciekawa, 24,99 na lato, taka koszykowa, bardzo fajna na wyjście. No i witam się z Wami z przymierzalni. Jeszcze, słuchajcie, zimno, ale są już Reeboki, spodnie skórzane, płaszczyk z Diesla i pokazuję Wam, co będziemy mierzyć. Będzie dzisiaj dużo koloru, dużo koloru. Także Sylwia S., Królowa Moseczek, coś dla Ciebie, specjalnie dzisiaj. Słuchajcie, pozdrawiam Sylwię w tym filmiku, no, która kocha kolory, no i zaczynamy. Pierwsza rzecz to sukienka 17,99, taka sukienka miodowa, musztardowa, żółta, ciemnożółta, no różnie można określić ten kolor. Zobaczcie, tu jest taka dziurkowana na pasie, jest ona przezroczysta. To jest taki jakby ala sweterkowaty materiał, no i tutaj widzimy skład 48% wiskoza, poliester, no miks dodatkowy, że tak powiem, tak się prezentuje na mnie. Tutaj założyłam jeszcze opaskę do włosów, aby wyglądać trochę inaczej. Troszeczkę ta sukienka prześwituje. Trochę prześwituje, bo to jest taki cieniusieńki sweterek. Troszeczkę brzuszek odstaje. Nie wiem, czy tu Elka, słuchajcie, bo nie byłaby lepsza. Ale no, bieliznę widać. Zobaczcie. Albo coś założyć pod spód. Jakąś taką, nie wiem, dłuższą bluzkę albo tunikę. Albo na przykład nosić to tylko na plażę. No bo zobaczcie, widzicie? Lekko prześwituje. Widać brzuch, widać majteczki, widać stanik, ale sama w sobie jest naprawdę ładna. Bardzo efektowna, także na lato, na przykład, żeby sobie na przykład, nie wiem, narzucić na kostium kąpielowy, jedziecie gdzieś na wakacje w ciepłe kraje, to myślę, że będzie idealna, jest przewiewna, no i tu staram się te włosy okiełznać.
No i tak to się prezentuje. No ale ten brzuch tak trochę <clears throat> troszkę chyba trzeba schudnąć. No i zobaczcie, właśnie te majteczki widać. No i więc tak na ulicy może niekoniecznie, chyba żeby coś pod spód założyć, ale tak jest naprawdę świetna. Ten rozporek po boku podoba mi się, dajcie znać, jak Wam się podoba. Taki typowo musztardowy kolor. To jest stylówka numer 1. Kolejna rzecz, 19,99, rozmiar S. Są to spodnie pomarańczowe, orange po prostu. Spodnie pomarańczowe, takie zwykłe, luźne, z kieszeniami, bez żadnych kieszeni na pupie, na suwak. I do tych jeszcze spodni będę mierzyła taki ala bluzko sweterek. Bardzo fajne kolory, 12,99 funta. Wybrałam rozmiar M, róż i pomarańcz. Fajnie to się prezentuje, tak no kolorowo, naprawdę dzisiaj będzie kolorowo. No i tu mamy skład 63% wiskoza, 17% liri. Boże. No i tu mamy 100% poliester, ta bluzka, taki ala sweterek jakby na szydełku robiona, zobaczcie. Róż, pomarańcz, taka pół na pół, bardzo fajna, czy do jeansów, czy do białych spodni na lato. Myślę, że jest to dość przewiewne. Spodnie są fajne. Były jeszcze chyba w kolorze, słuchajcie, różowym. No dużo jest teraz lnianych spodni właśnie w H&M. One są zapinane po prostu na zamek i na taką pineskę. Kieszenie. Długość jest, myślę, idealna. Taka zakrywa piętę, także fajnie. Tutaj to też trochę majtki prześwitują, ale to jak w większości lnianych spodni. Nie wiem, jak M-ka by tu była. M-ka mi się wydawała dużo większa i właśnie w pasie obawiałam się, że byłyby za luźne, dlatego zdecydowałam się na rozmiar S. Ale zobaczcie te kolory na lato. Ja już po prostu poczułam wiosnę, poczułam lato, mimo że dzisiaj było 11 stopni na dworzu. Ale w H&M i w sieciówkach już czuć lato i już czuć wiosnę, naprawdę. Także to jest stylówka numer 2. Dajcie znać koniecznie, jak Wam się podoba i czy lubicie pomarańczowy kolor, orange po prostu. Czy macie coś w swojej garderobie pomarańczowego. Takie spodnie na lato myślę całkiem fajne, na przykład dlatego biała bluzka, też spoko. Także to jest stylizacja numer 2. Ja zawsze staram się kupować tego typu beżowe spodnie, ale te też są fajne. Kolejna rzecz to będzie spódniczka. Wybrałam rozmiar 10,38, 14,99 funta cena. Funta, bo nie powiedziałam, to nie złoty. To jest taka mini, też taka z dodatkiem lnu, z rozporkiem. Coś jak te spodnie. No i tu Wam pokazuję metkę 15, ile? Wiskoza 65%, 15 len, 80 poliester. No taki miks znowu. No i tak to wygląda. Tutaj mierzę do tej bluzki. Tak to się prezentuje. To jest po prostu taka bardzo, bardzo krótka mini, bardzo krótka. Na zamek z boku.
Nie wiem, czy tutaj dwunastka by nie była lepsza, no ale znowu się obawiałam, że może być za duża. Troszkę brzuszek się odznacza. Chyba trzeba, oznaka tego, że trzeba schudnąć i przejść na dietę. <laughs> Kochani, bo lato idzie, lato idzie wielkimi krokami. No i tak się prezentuje. No fajna. Myślę, że na lato, na upał, do tego jakaś biała bluzka albo jakieś body, jeżeli lubimy spódniczki mini. Także to jest kolejna stylizacja. Następna rzecz to będzie body. 9,99 cena. Wybrałam rozmiar M. I to jest taki beżowy kolor. To jest oczywiście na pewno poliester na 100%. Tu staram się dotrzeć do metki. Tu Wam jeszcze pokazuję 9,99. Tutaj bym chyba wolała rozmiar L. 87 poliester i 13 elastik procent. I do tego będą spodnie w cenie 24,99. Wybrałam dwunastkę, czterdziestkę. Spodnie takie ala lniane, znowu wymiksowane, takie ala cygaretki, coś takiego, taki prawdziwy lniany kolor. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tu 55% len, 45% wiskoza, także znowu taki miks. Body jest fajne, ale słuchajcie, jak na M-kę dość małe. Tu bym wybrała chyba L-kę te body. Ale bardzo fajny kolor pod marynarkę, do spodni, do cygaretek, no do wielu stylówek. Będzie fajnie wyglądało. Spodnie tu są ciut za luźne w pasie. Tutaj dziesiątka by była lepsza, ale to widzicie, jak to jest właśnie. Czasem dziesiątka, czasem dwunastka, do po prostu klasycznych szpilek. Takie bardziej eleganckie, tak bym to nazwała. Spodnie lniane, ale takie bardziej eleganckie, na przykład do marynarki. Do tego jakaś lniana marynarka i też fajnie. Także to jest kolejna stylówka. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Myślę, że bardzo fajnie też mieć w swojej szafie tego typu spodnie na lato, właśnie coś bardziej eleganckiego, nie tylko takie bardzo luźne na co dzień, ale coś takiego, wiecie. Kolejna rzecz, 24,99, rozmiar 12-40 i znowu są to czarne spodnie, wymiksowany skład, 58% wiskoza, 42% len, 100% poliester będą kieszenie. I to są czarne spodnie, też takie ala cygaretki, bardzo eleganckie, bardzo wysokie stanem. Kieszenie na pupie, zobaczcie, i tu je mierzę do tego body. Bardzo fajnie się prezentują, jeżeli lubicie wysoki stan. Tu są tak fajnie zmarszczane, naprawdę wyglądają bardzo, bardzo bogato. Na przykład na wyjście do pracy latem, jeżeli pracujecie w ofisie albo po prostu lubicie taki elegancki bardziej styl, to myślę, że tego typu spodnie, takie ala cygaretki lniane, jak najbardziej na tak, jeżeli lubimy wysoki stan. No i to body, zobaczcie, pięknie podkreśla biust. To marszczenie jest super, a żałuję, że go nie kupiłam, bo za taką cenę. No ale cała ja Cała ja. Także to jest kolejna stylizacja. Bardzo fajne są te spodnie. Jeszcze zaraz Wam pokażę tę pineski, ponieważ to jest zamek i po prostu takie srebrne pineski przed kostkę. Nazwałabym, że to są takie ala cygaretki. Także na przykład też do tego jakaś marynarka, albo nawet na co dzień do tego t-shirt też do środka też będzie fajnie wyglądało. Do tego jakieś espadryle albo sandałki też będzie fajnie. Tu widzicie te srebrne właśnie takie zapięcia. No i kochani, ostatnia rzecz to jest po prostu hit. Przepiękna, 29,99 funta, rozmiar M. To jest taka sukienko, tunika, w zasadzie sukienka. Zobaczcie wykończenia rękawów. Na dole jest też pięknie wykończona, pod spodem jest taka ala poliestrowa sukienka, aby wiecie, to przezroczyste po prostu nie prześwitywało. No i tu mamy 52% bawełna, 46% akryl i 100% poliester, jeżeli chodzi o tą sukieneczkę pod spodem. Pięknie to wygląda, zobaczcie, dziewczęco, na wakacje, przepięknie, na lato, no cudo, cudo, na przykład gdzieś na kolację. Ja się zakochałam w tej sukience, w sukience, w tunice, no bardziej to jest dla mnie sukienka. To jest po prostu taka zwykła, biała, poliestrowa sukienka, aby wiecie, nic nie prześwitywało spod tej ażurkowej sukieneczki. Przepiękna. Także kochani, dajcie znać, jak Wam się podoba. Podobało dzisiejsze w ogóle mierzymy, co Wam podobało się najbardziej, co Wam wpadło w oko. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. Polajkujcie, jeżeli Wam się podobało. Oczywiście nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, aby być zawsze na bieżąco. A ja Wam dziękuję pięknie, że poświęciliście swój cenny czas dzisiaj, że byliście ze mną. Zostawcie jakiś ślad po sobie. Żegnam się z Wami, buźka i do następnego. Basia Fit Beauty. Papa, buziaki.